Cześć, witam wszystkich, z tej strony Damian z kanału Bazarowe Skarby. Wraz z rodziną zrobiliśmy sobie długi weekend i pojechaliśmy do Polanicy Zdrój. Jak to zwykle bywa w naszym przypadku, szukając miejsca do wypoczynku, również braliśmy pod uwagę, czy gdzieś w okolicy nie odbywa się jakaś giełda. dwadzieścia minut od Polanicy Zdrój samochodem znajduje się Gorzanów. Byliśmy tutaj już w zeszłym roku i wystawców było znacznie więcej. Tym razem można było ich policzyć na palcach jednej ręki, z czego jedna pani stała z miodem.
To fajne, taka
Pytałem handlujących, jaki jest powód tego, że tak mało jest wystawców dzisiaj. Po prostu organizator wymyślił sobie, że zamiast jednej giełdy w miesiącu będą dwie. I jak to zwykle bywa w takich przypadkach, chytry dwa razy traci. I najprawdopodobniej wystawcy wybrali e, znacznie większą giełdę w Legnicy.
Ku mojemu zaskoczeniu to podczytałem, prawda, jedna, która robiła na całą, całą Europę.
Później po tej części giełdowej, potem będę też pokazywał, co kupiłem, co udało mi się kupić. Zapraszam Was również na zwiedzanie zamku. Koszt takiego zwiedzania zamku z przewodnikiem trzydzieści złotych osoba dorosła, a dzieci mają za darmo. Ja ze swojej strony mogę Wam szczerze polecić zwiedzanie, oglądanie tego obiektu, który z roku na rok małymi kroczkami jest modernizowany i coraz piękniejszy.
Tam jest zawsze zwiedzałem, kurde, tak koło rynku to jest. To tam jest coś. Dnia braknie. A dobrze, dobrze.
Dobrze, no powiem, dobrze. Jak ktoś to mówi, jak ktoś coś zbiera, to ma przynajmniej z czego wybierać, nie?
Ktoś coś chyba na pewno znajdzie dla siebie. A nic, idę dalej. Dziękuję, miło było porozmawiać.
Dobra, miło mi się rozmawiało, miłego dnia. Do widzenia.
Miłego dnia.
Trzeba je tutaj dookoła, nie? Żeby chwyciły na ścianę. Schować za te ławki czy za coś tam, żeby ludzie tego nie ruszali i włączymy do przedłużacza do...
Chcę zobaczyć tam, bo tam coś wspaniałego.
To chodź ze mną, pokażę się.
Tam jest coś wspaniałego, tam. To nie znalazł jest nic wspaniałego.
sto dwadzieścia złotych za całość.
Tylko coś idzie.
Jaka lampa fajna. To klosz taki. No wiem, wiem. No fajnie było. Dobra, to następnym razem. Dziękujemy.
Wszystkiego najlepszego.
Również wszystkiego dobrego, do zobaczenia.
O, super. Żelazka stara.
Jest coś widziałem wspaniałego, coś tam.
Pokaż.
Ale nie to, tylko coś innego. Tam jest głowa kawki.
Ta patera Ząbkowice w jakiej cenie?
sto dwadzieścia złotych.
Okej. Czekaj, jeszcze tu zobaczę sobie.
Chyba nie ma.
No to jest zarząd sami.
Figurkę słonia goebel udało mi się kupić za trzydzieści pięć złotych. Za wazon zapłaciłem dwadzieścia złotych. Kieliszanka kosztowała pięć złotych.
Pisiu, pisiu. Pisiu, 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 pisiu.
Będziesz chleb taki piekła? Może mi tata zrobi taki? Na działce sobie taki zróbcie. A tam już macie komin.
I był on też rzeźbiony także przez Włocha, dokładnie Carla Luago, jednego z najlepszych rzeźbiarzy w tych miejscach tutaj na naszych ziemiach, też Włoch, i rzeźbił to ze swoimi dwoma uczniami. Jak myślicie, ile czasu mu zajęło wyrzeźbienie tego pokoju?
Tysiąc lat?
Parę lat. Z tysiąc to może za dużo, ale dokładnie sześć lat mu to zajęło. Trzy osoby sześć lat to rzeźbiły. Yy, I teraz w ogóle do czego ten pokój służy? Ano ten pokój, tak, jego druga nazwa wskazuje, jest to pokój chwalebny, więc on coś musi wychwalać. I teraz w tamtych latach, jak ktoś był sobie bogaty, to nie mógł sobie tak, że tak powiem, jak my dzisiaj mówić, że ta władza mu się podoba, ta władza mu się nie podoba, a ci to w ogóle nie powinni władać państwem. No kiedyś tak nie było, kiedyś trzeba było wielbić każdą władzę właśnie. Nad naszymi głowami możemy zobaczyć obraz króla dokładnie z rodu Habsburgów. I teraz skąd Habsburgowie w czeskim pałacu, ktoś spyta? Otóż po wojnie trzydziestoletniej, po wojnie wielkiej religijnej, gdzie cesarz wygrał i wytępił z tych ziem wszystkich protestantów, a tak jak mówiłem, Czesi mieszkający tutaj to byli protestanci, no to siłą rzeczy musieli się wynieść. No więc tak, zacznijmy sobie teraz od samej góry, mianowicie od sufitu. Sufit, uwaga, uwaga, wszystkie te belki, które idą od ściany do ściany, te grube dechy, to są oryginalne, ale ciekawostka jest taka, że nie są one z tego pokoju. Część mieszkańców również z innych pokoju, natomiast w większości pokojów właśnie takie sufity się znajdowały. Były one właśnie tak malowane, jak jest na tym. To więc mogliśmy zobaczyć na tej ścianie, jak żywo te zdobienia na ścianie kiedyś były robione. Ponieważ pałac nie był robiony, że tak powiem, przez najbogatszych ludzi, A w każdym człowieku napisał przynajmniej parę groszy. Więc jakby chcieli to robić symetrycznie, to kosztowałoby to robić sobie parę razy więcej. To też jak to robiono, no to powiedziano im, żeby tak się marnie, tak to zostawili, bo było tanio. No dlatego to jest tak właśnie oryginalnie w czasie. A czy robili właśnie w ten sposób jakiś alkohola, ponieważ wtedy B H P to nie istniało, to to wyglądało tak wygląda. Natomiast na pewno Was ciekawi, jak w ogóle taki pałac w zimie ogrzać. A poza tym nie nawet w zimie, ale ogółem jak to ogrzać. Ja już Wam pokażę. Tutaj mamy coś takiego jak dzisiejsza kotłownia. Dziad przyszedł, to by tu wszystko padło. To też były drzwi, żeby właśnie zamknąć tą kaplicę, żeby tutaj się, że tak powiem, dwór nie dostał. Stąd właśnie te wielkie drzwi. I teraz te drzwi są właśnie oryginalne, są to trzystuletnie świerkowe dechy.
One są oryginalne?
Żeby raz żeby dwa się nic nie zawaliło, potem robiono wszędzie podłogi i sufity. Także na przykład we większości pokojów, gdzie chodzimy teraz, to już wielu na przykład desek brakowało, a czasami nawet bardziej bogaty. No więc jak on się dowiedział, że marzeniem właśnie Petrelli jest posiadanie własnego teatru, żeby mogła nim zarządzać, żeby mogła y, na nim wystawiać swoje własne wymyślone sztuki, co było jej tak naprawdę marzeniem, no to od razu się w niej zakochał. Które oni tutaj zostawili w takich pozach, żeby to przedstawiało mniej więcej zastosowanie tego przedmiotu. Oraz podpisali to po starowłosku. Dokładnie, postanowiono ich uwiecznić. Dobrze, a ja zapraszam na taras. Tak, to są oryginały. Dobrze, a więc na tarasie już na nas piękna zwiedza pałacu.